Ciach, mamy to. Następni. Jak się jechało? Bardzo mnie to cieszy. Bezpiecznie? Nie zepsuliście nic po drodze. No, bo widzę was. Dobrze. Kolejny Mercedesik, tym razem sto dziewięćdziesiąt. Szybkie zdjęcie, telefon wręczony. Jak się jechało? Silnik dwa zero. dwa i pół diesel. A, na bogato, dobra. Namówiłeś mnie, jedenaście osiemdziesiąt, przepiękny numer. Baw się dobrze, do zobaczenia za jakiś... I kolejny maluszek, ja szybko biorę telefon, robię zdjęcie. Ciach, ciach, przebiegam, przebiegam, przebiegam. Uwaga, free to through, zdjęcie zrobione, sąsiedzi nie uwierzą. osiemset sześć kilometrów maluchem, na alufelgach. Takie rzeczy na co dzień się nie zdarzają. O, spódnice w groszki to się nigdy nie kończy. Przepięknie. Wskakujcie do tej osiemdziesiątki i lećcie. Pewnie jeden osiem benzyna, co? No, a nie, mężowie nie powiedzieli, nie? Jakim samochodem jedziesz? A czarnym. No i też dobrze. Nie ma dyskusji. Kolejny start. Kolejna B M eczka E trzydzieści podjeżdża. Przepiękny, fioletowy kolor. Chodźcie, chodźcie. Złoto na szyi jest. Szybciutko, szybciutko, klakson. Pamiątkowe zdjęcie. Dajcie szybko aparat. To Fiacik sto dwadzieścia, ale czekaj, ty nie masz osiemnaście lat. No, <laughs> coś mi się nie wydaje. Ściemniaczu niedobry. Tata zdjęcie zrobił? Dziadek zdjęcie zrobił, ale patrzcie, jak w młodzieży potrafi zaimpregnować motoryzację. Brawka dla tego młodego człowieka, nie ma dyskusji. Dobra, przejeżdżaj dalej, tylko grzecznie, delikatnie, bo to wariat jest ten samochód. No, uważaj na sprzęgło, bo dziadkowi jak spalisz sprzęgło, to <laughs> daj mu miodu, krzyczą, także fajne autko, naprawdę fajne autko. Kolejne Simpsony i jedna M Z nie dojechała. No ale dopchnęli, to chociaż tyle. Skąd jesteście? Szybki biorę aparat, robię zdjęcie. Lublin! Pięknie! No tam widzę, że koleżanki samochodem przyjechały obok. I śmieją się teraz, bo im się motor zepsuł. Nieładnie ze strony koleżanek. Panowie, bawcie się dobrze. Pomóc? Dasz radę, dobra, okej. Jedziemy! I bez palenia gumy.
Ale piękna trójeczka nam się tutaj wbiła. Co, co ja tam mam? sto siedemdziesiąt pięć. Piękna P Z L-ki do nas przyleciała. Uwaga! Polskie zakłady. Ależ to wygląda pięknie. Trzymaj, trzymaj na sprzęgle, trzymaj, trzymaj. Nie ma dyskusji, bo potem nie wbijesz biegu. I poszli. Bardzo pięknie. Tym razem młodsze e, sprzęty, a raczej jeden sprzęt młodszy. Tam widzę M Z, nie ma dyskusji. Nie, co to jest? To jest Gazela! Dobra, okej, ty żeście mnie troszkę zaskoczyli. Uwaga. Ciach. Pięknie. Bawcie się dobrze. Ile kilometrów za wami? czterysta pięćdziesiąt, szacun. Dobrze, następne dwa sprzęty szybciutko. Mamy kolejne dwa sprzęty. Skąd przyjechaliście? Pięknie. Zdjęcie robimy, aparat trzynaście tysięcy za taką motorynkę dać. A ja swoją pierwszą sprzedałem za sto pięćdziesiąt złotych. Dobra, przychodzę do Żuka. Skąd przyjechaliście? Oświęcim, proszę bardzo. Uwaga, jest cały skład. Ciach, pięknie, ciach. Super, lećcie dalej. Bezpiecznie. Oryginalny silnik? Super, szanuję. <laughs> Lećcie. Tu jest na bogato, prosto z Niemiec przyjechał do nas kolejny Mercedes. Rodzinnie widzę. Rodzina jest tutaj, szybkie zdjęcie, no to wyskakujemy. Następnie. Bawcie się dobrze. Ładny garnitur. trzy dwa trzy F. Miałem taką. Skasowałem na drzewie. Można się ustawić w życiu. Szybkie zdjęcie. Chodźcie do przodu. Skąd przyjechaliście? Poświęć. Dobra, uwaga. Garbi zaliczony. Jest i na mecie samuraj. Zdjęcie robimy? No pewnie. Puszczamy powolutku, puszczamy powolutku. Jechali do nas ludziom dobrej e, roboty, uznanie i szacunek. No i przekonaliście mnie, wielkie brawka! Szybkie zdjęcie i lecimy dalej. Dobrze. Chodźcie, chodźcie. Co to jest? Wygląda mi na Jeepa, ale przypuszczam, że to nie Jeep, tylko coś angielskiego. Przekochany Citroen z filmu praktycznie Żandarma z Louisem de Funès, prawda? Zgadza się wszystko? Szybkie zdjęcie. Ciach, kogut jest, lecimy dalej. Coś tam schował. Telefon. Na pewno jeden dwa to to nie jest.
sto lat, sto lat i tak dalej, i tak dalej, nie? Pożycz sobie życzenie. Seksmisja mi tu mówią. No i zgadza się, panie są z seksmisji, nie wiem tylko, co ten pan tu robi. Przecież oni wymarli! Oni wymarli, to był zagrożony gatunek. Wskakujcie do auta i lecimy. Ale patrzcie, dostajecie jeszcze voucherek od naszego Leszka, pięknie. Widzę, że parasolek jest, więc będzie jak nic na tym. Kolejne M Z-y do mnie podjeżdżają. Kolejny telefon. sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt. sto dwadzieścia pięć dla młodzieży, bo może nie ujechać. A ja widzę Magirusa już strażackiego. A pa- Lecimy, lecimy, cześć. Witam. Przepiękne mo- motocykle. I lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, nasza impreza o osiemnastej zaczyna się też na dużej scenie, więc nie musicie tutaj zostawać. Chodźcie do nas tam w moją prawą stronę po asfalcie, trzeba przejść kawałeczek. Tam na Naklu odbywa się cała impreza, koncerty dzisiejszego dnia, więc zapraszamy was tam. Pojawcie się, naprawdę będzie przyjemnie. A ja witam kolejne samochody. Uśmiechnięci, proszę bardzo. Cześć, witam serdecznie. Zdjęcie jakieś robimy, czy jedziemy dalej? Jedziemy dalej, no to lećcie. Co tam jest za, z aparatem? Go, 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 desant. Szybki garbus, zdjęcie, bo mamy cztery osoby w środku, jest rodzinka. Ktoś wam zrobi, czy mam wam zrobić? No pewnie, że zrobię. Szybko, wypakowani, wydesantowani. Uwaga, kolejna piękna, nie do końca polska myśl technologiczna, ale się sprawdzała. Uwaga. Ciach, mamy to, lecimy. Mnóstwo M Z, co ja tu widzę, same M Z-y. Pewnie jakaś dwa pięć jeden też się znajdzie, coś mi się tak wydaje. Moja ulubiona. Cześć, jedźcie panowie się instalować. Jest i milicyjna, milicyjna wersja. To przepiękna. Nastral. Wy jesteście z Toy Story. Teraz to zauważyłem. Tylko ja to i lecimy Mustangiem do przodu. Dobrze. sto dwadzieścia cztery z przyczepą. Wiecie co? Lans jest, nie ma dyskusji, wrażenie zrobili. Oni to może specjalnie zrobili, przyjechali autem, zepsuli je razem. A, no. Lecimy dalej. Lecimy, pięć siedem chemii. Przyjemny silniczek. Lecimy dalej, lecimy dalej. I na trzy, dwa, jeden wszyscy banana. trzy, dwa, jeden. Dobra, lecimy, wsiadamy do auta. Się zgadza.
Raz, dwa, lato góry i pogoda, znów ochota jest na loda. Kiedy w górach mamy siebie, to czujemy się jak w niebie. I śmiewa, i wszyscy razem! Ta dziewczyna jest szalona, lecz z góralki dobra żona. Tańczy dla mnie, znowu siada, od wieczora aż do rana. Za nią, jak szalony, szukaj kobiet takiej żony. Hej, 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 na rajdzie koguta szuka.